Witajcie moi drodzy, jesteśmy już na żywo. szóstego lutego zapraszamy na kolejną prasówkę nieruchomościową, czyli najświeższy przegląd informacji ze świata nieruchomości z ostatniego tygodnia. Standardowe pytanko do Was, czy widać, czy słychać? Jeżeli tak, to lecimy z tematem. I w międzyczasie o czym będzie dzisiejsza prasówka. Zamiast spadków będą wzrosty. Eksperci nie mają wątpliwości, że ceny mieszkań znowu zaczną rosnąć. Czynsze jak w Dubaju. Lokatorzy mają dość i chcą iść do sądu. Nowe wsparcie dla kredytobiorców w toku. Rząd zajmie się projektem ustawy o dopłatach do kredytów. Fitch wskazał termin możliwości obniżki stóp procentowych w Polsce. Co z gospodarką? Mieszkanie w niskim standardzie albo wynajem. Oto skutki zapaści na rynku kredytów. Kredytobiorcy zaczynają uginać się pod ciężarem rat. Niepokojące dane. sześćdziesięciodwulatka rekordzistką. Tyle co ona za czynsz w Polsce nie zalega nikt. A o co chodzi, to dowiecie się za chwilkę. I na końcu standardowa patodeweloperka. Widzę po komentarzach, że widać czy słychać. Standardowo jeszcze prośba o polajkowanie tego filmu, czy widzicie go na YouTubie, czy widzicie go na Facebooku. Dajcie proszę znać, że jesteście i lecimy z tematem, z naszą prasóweczką. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania czy komentarze, piszcie śmiało. Z jednej strony może się wywiązać ciekawa dyskusja, z drugiej strony pomożecie też zwiększyć zasięgi, wrzucając jakąkolwiek interakcję pod, pod tym nagraniem. Ok, zamiast spadku będą wzrosty, o co chodzi? W zasadzie powtarza się to, co przez ostatnie prasówki też Wam zwracam uwagę i przypominam, że rzeczywiście ludzie czekają teraz na spadki, te spadki nieznacznie się zaczynają pojawiać. Rzeczywiście w kilkunastu, ostatnio przeglądałem raport, w którym bodajże z dwunastu lub trzynastu z siedemnastu analizowanych miast już widać było po cenach transakcyjnych, że delikatne spadki nastąpiły, delikatne spadki. Tutaj mam na myśli około dwa do trzech procent, więc nie są to jakieś porażające krachy, więc na to też zwróćcie uwagę. Ale tutaj rzeczywiście pytanie, jak długo i jak bardzo te spadki będą się pogłębiać, bo moim zdaniem nie aż tak bardzo, jak wielu ludzi liczy i rzeczywiście jeszcze szybciej niż później pewnie te ceny zaczną z powrotem rosnąć. Dlaczego? W artykułu, według artykułu, który będziecie mogli sobie sprawdzić, przeczytać, przyczyny, które leżą w tym, że te ceny będą jednak rosnąć w przynajmniej drugiej połowie tego roku albo jeszcze początkiem kolejnego, to program Pierwsze Mieszkanie, który będzie wpływał na to, że popyt powinien wzrosnąć, możliwość obniżenia buforu uwzględniającego przy ocenie zdolności kredytowej, który w tym momencie wynosi pięć procent, trwają tutaj rozmowy, negocjacje, żeby go obniżyć do dwóch i pół procent, możliwość przedłużenia wakacji kredytowych, niższa podaż na rynku mieszkań, czyli wstrzymanie się z ofertami, z budową przez deweloperów, no i walka z patodeweloperką, czyli różne pomysły, projekty rządowe, które mają troszkę znowu utrudnić życie deweloperom, czyli jeszcze trudniej, jeszcze mniej będzie budowanych nieruchomości, w związku z tym prosta ekonomia, prosta matematyka, czyli niższa podaż i wyższy popyt. Jeżeli to się nałoży, no to czy ceny wzrosną, sami będziecie mogli sobie odpowiedzieć.
Czynsze jak w Dubaju, lokatorzy mają dość i chcą iść do sądu. O co chodzi? Chodzi o T B S, czyli Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Poznaniu. No i te informacje, które można wyczytać z artykułu, to, że aktualnie już im podnioszono, podniesiono czynsz, jak tutaj wypowiedź jednego z mieszkańców, w tym momencie płacą dwa tysiące sto złotych czynszu, a według wyliczeń za kilka miesięcy mogą płacić aż dwa tysiące siedemset, czyli podwyżka z dwustu na dwa tysiące siedemset. Nie dość, że musieli zaciągać prawie sto tysięcy złotych kredytu, by partycypować w kosztach budowy takiego mieszkania, to jeszcze ta rata im cały czas rośnie i cały czas właśnie widmo wzrostów występuje coraz bardziej, więc mieszkańcy właśnie tutaj wyskoczyli z banerami do T B S-u i jak się okazuje, nie jest to jedyny przypadek, bo jeszcze też w Piotrkowie Trybunalskim podobna sytuacja występuje, więc no, ta, faktycznie widać, że nie tylko najemcy powiedzmy standardowych mieszkań na wolnym rynku zmagają się z problemami kredytowymi, z, przepraszam, z problemami związanymi z podwyżkami w najmie, ale też T B S-y, więc różnie bywa. Nowe wsparcie dla kredytobiorców w toku. Tutaj Wam pokażę troszkę więcej kryteriów, bo z każdym kolejną, z każdym kolejnym tygodniem, z każdą kolejną prasówką odsłaniane są kolejne karty, jak może wyglądać, jakie będzie miało kryterium program Pierwsze Mieszkanie. Więc dla podsumowania, słuchajcie, zwłaszcza ci, którzy mogą być zainteresowani tym wsparciem i tym kredytem. Po pierwsze, osoba musi mieć do czterdziestego piątego roku życia i nie może mieć ani aktualnie, ani wcześniej nie miała w ogóle pierwszego mieszkania. Jeżeli mamy do czynienia z małżeństwem, to przynajmniej jedno z małżonków nie mogło mieć takiego mieszkania i nie ma aktualnie. Kwota kredytu do pięciuset tysięcy złotych lub do sześciuset tysięcy w sytuacji, jeżeli jest małżeństwo z minimum jednym dzieckiem. Dopła- będzie to w formie dopłaty do takiej, do, w takim, w takiej sytuacji, że będzie zwracana różnica pomiędzy dwo, dwoma procentami a aktualnym oprocentowaniem na rynku, po to, żeby po prostu kredytobiorca miał dwa procent, kredyt oprocentowany na dwa procent. Dopłata będzie na dziesięć lat, więc nie na cały okres kredytowania, jeżeli ktoś zaciągnie na dwadzieścia pięć trzydzieści lat, tylko na dziesięć lat. Będzie z kolei dowolność, jeśli chodzi o wybór nieruchomości w dowolnej lokalizacji, w dowolnej cenie, nie ma tutaj żadnego ograniczenia za metr. No i tutaj dużo właśnie wypowiada się nasz słynny Waldemar Buda. Może pamiętacie hashtag, kto pamięta, to napiszcie w komentarzu, słynny hashtag do Budy. I Waldemar Buda ocenił, że w tym roku z bezpiecznego kredytu może skorzystać około dwudziestu tysięcy kredytobiorców, w kolejnych latach może to, w kolejnych latach może to być czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy osób rocznie. I co jeszcze ciekawe właśnie, co wyciągnąłem też z tego artykułu, to to, że minister Waldemar Buda poinformował, że są rozmowy z Komisją Nadzoru Finansowego, by od pierwszego lipca, czyli w dacie, kiedy ten program planowo mógłby wejść w życie, by Komisja Nadzoru Finansowego obniżyła rekomendację S właśnie z pięciu procent do dwóch i pół procenta.
No i tutaj bardzo mnie zaskoczyło kolejne prób, kolejna próba przeforsowania dla swoich sytuacji, że żeby obniżyć ten bank przy liczeniu standardowej zdolności kredytowej, albo tylko w ramach tego programu, albo w ogóle do kredytów o okresowo stałej stopie procentowej. Czyli zobaczcie, trwają jakieś tam pytania, rozmowy, może nawet nie, oczywiście tutaj mówią, że to nie są naciski, bo nie naciskamy, tylko sugerujemy, pytamy, czy jest taka możliwość. I nawet jeżeli by nie wprowadzić tej rekomendacji dla wszystkich kredytobiorców, to przynajmniej dla kredytobiorców biorących udział właśnie w programie Pierwsze Mieszkanie, więc zobaczcie, jak już zaczynają być ciekawe sytuacje tworzone. No i jeszcze drugi program, który też ma wejść w życie od pierwszego lipca równolegle, to konto oszczędnościowe. Tak samo dla osoby, która nie ma albo nie miała pierwszego mieszkania. Oszczędzającemu będzie naliczana premia, która będzie równa albo rocznemu wskaźnikowi inflacji, albo wskaźnikowi zmiany wartości ceny metra kwadratowego powierzchni użytkowej budynku mieszkalnego i który wskaźnik będzie korzystniejszy w danym roku, taki wskaźnik będzie przekładał się na tą premię dodają, dodawaną do tego właśnie konta oszczędnościowego. I dodatkowo te oszczędności będą zwolnione z podatku Belki, będą oprocentowane też dodatkowo tym, co daje nam bank, czyli będzie to wpłacane, to konto oszczędnościowe będzie zakładane w banku. Będzie, będziemy wpłacać tam pieniądze regularnie i ono będzie raz do roku oprocentowane dodatkowo, oprócz standardowym oprocentowaniem banku, to jeszcze dodatkową premią właśnie równo, równowartość, równoważną na przykład o inflację i będzie też zwolnienie z podatku Belki. Samo zwolnienie akurat, powiem szczerze, jest myślę dobrym pomysłem, bo ja ogólnie jestem zwolennikiem osobiście zwolnień, a nie dopłat, czyli jeżeli chce nam rząd w czymś ułatwić, to po prostu zamiast nam dodawać jakieś pieniądze, tym samym zabierając innym, to może po prostu prościej byłoby właśnie zwolnić z płacenia podatków, dawać różnego rodzaju ulgi, tym samym zachęcając do pracy i zagęszczania tego sektora, w którym są właśnie te ulgi. Jak dalej wygląda ten program? W przypadku zakończenia oszczędzania na wydanie środków na te cele mieszkaniowe będzie maksymalnie pięć lat. Będzie trzeba się zobowiązać do systematycznego oszczędzania przez okres od trzech do dziesięciu lat kalendarzowych. Minimalna wpłata miesięczna, to już się pojawiła informacja, więc słuchajcie uważnie. Minimalna wpłata miesięca, miesięczna to jest pięćset złotych, maksymalna dwa tysiące złotych, czyli od sześciu tysięcy do dwudziestu czterech tysięcy rocznie będzie można odkładać na takim koncie oszczędnościowym. W każdym roku można miesiąc wakacji od oszczędzania wprowadzić po to, żeby nie utracić właśnie tej premii. Minimum jedenaście wpłat w trakcie roku na co najmniej pięćset złotych, to jest właśnie gwarancja dodatkowej premii oszczędnościowej od państwa. Konto można założyć od trzynastego roku życia, czyli myślę, że jest to może na ten moment przynajmniej według mnie Nie głupi pomysł na faktycznie takie konto oszczędnościowe dla dziecka. Jeżeli będziemy mieli lub mamy dziecko już od trzynastego roku życia, to warto byłoby rozważyć taki program w kontekście, jeżeli chcemy coś przekazywać dziecku, jakieś oszczędności, no to zamiast przekazywać do skarbonki, do skarpety, można pomyśleć o takim programie. Oczywiście w zależności od tego, jaką sytuacją dysponujemy, bo jeżeli jesteśmy wytrawnymi inwestorami i okaże się, że inne instrumenty finansowe, w które na co dzień inwestujemy, przynoszą większą stopę zwrotu z inwestycji niż takie konto oszczędnościowe, no to oczywiście lepiej w taką sytuację się za, zaopatrzyć niż pchać w konto oszczędnościowe, ale warto też rozważyć rzeczywiście, jeżeli faktycznie te kryteria będą takie, jak tutaj się pojawiają. No i co jeszcze więcej w tym programie? Ma być to wydawane na własne cele mieszkaniowe i tutaj ministerstwo też planuje wprowadzić różnego rodzaju ograniczenia, żeby nie było tak zwanego kombinactwa. Jeżeli ktoś by nie mieszkał faktycznie w tym mieszkaniu, które kupił, i będzie musiał złożyć w ogóle oświadczenie pod groźbą odpowiedzialności karnej, że faktycznie kupuje na własne cele mieszkaniowe i samodzielnie tam będzie mieszkał. Być może będzie też wizytacja terenowa banku, który udzielił kredytu, takie też pomysły tutaj padły przez pana Budę. I jeżeli w sytuacji, gdyby faktycznie ktoś tam realnie nie mieszkał, to taki kredyt stanie się normalnym kredytem na warunkach rynkowych. I wyraził nasz premier, nasz minister Buda nadzieję, że projekt zostanie rozpatrzony przez Radę Ministrów jeszcze w lutym, natomiast w kwietniu ustawa zostanie uchwalona przez parlament, aby banki miały czas na przygotowanie się do programu i skonstruowanie oferty, aby ta weszła do oferty do naszych, do naszego kraju od pierwszego lipca bieżącego roku. Fitch wskazał termin możliwej obniżki stóp procentowych w Polsce. Kto to jest ten Fitch i dlaczego ma nam mówić, jak mamy żyć? Fitch to jest tak naprawdę jedna z trzech największych światowych agencji ratingowych. Amerykańska agencja, która ocenia właśnie sytuacje ratingowe, czy ocenia sytuacje ekonomiczne w danym kraju. No i co nam ten Fitch tutaj mówi? Spodziewa się, że inflacja konsumencka w Polsce osiągnie szczyt na poziomie dziewiętnastu procent rok do roku w lutym, czyli w lutym spodziewają się największej inflacji i obniży się do dziesięciu procent na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To najbardziej, to bardziej pesymistyczna prognoza względem na przykład prognoz N B P u, który liczy na około osiem procent pod koniec roku. Czyli Fitch przewiduje, że na koniec roku inflacja spadnie do dziesięciu procent, N B P przewiduje, że spadnie do ośmiu procent. Jak myślicie, zróbmy mini głosowanie w komentarzach, kto według Was będzie bardziej trafny? Czy Fitch z dziesięcioprocentową prognozą, czy N B P z ośmioprocentową prognozą? Napiszcie Fitch lub N B P w komentarzach. Fitch podtrzymuje też swoją optymistyczną prognozę dla dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, która zakłada wzrost gospodarczy w Polsce na poziomie jeden przecinek jeden procent.
Jest jeszcze ryzyko, że Polska odnotuje słabszy pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale w tej chwili nie spodziewamy się głębokiej recesji w Polsce. Takie wnioski możecie wyciągnąć, czytając poniższy artykuł. Jeżeli chcecie się w niego zagłębić, oczywiście zachęcam do przeczytania wszystkich artykułów, które tutaj Wam wymieniam. Jeżeli to, co Wam tutaj streszczam, jest dla Was za mało, to pamiętajcie, że dostajecie ode mnie mailowo również podsumowanie i wszystkie linki. Wystarczy, że zapiszecie się na newsletter na mojej stronie internetowej, za chwilkę link się pojawi też w komentarzu, żeby być na bieżąco właśnie z naszymi prasówkami, z naszymi informacjami. Mieszkanie w niskim standardzie albo na wynajem, oto skutki zapaści na rynku kredytów. Co tutaj możemy się dowiedzieć w artykule? Czyli w sumie to, co się nam tu przewija przez różne inne artykuły. Osłabienie akcji kredytowej prowadzi do spadku transakcji na rynku kredytowym. Grupami klientów są osoby posiadające zasoby gotówkowe oraz kredytobiorcy posiłkujący się znacznie niższymi kwotami kredytów. Czyli potwierdza się wszystko to, co było wcześniej wspominane, że głównie kupują teraz gotówkowicze albo osoby, które posiłkują się niskim kredytem, czyli nie jest to kredyt na dziewięćdziesiąt do osiemdziesiąt procent, tylko powiedzmy na, na kilkadziesiąt, a nie, nie, nie jakieś właśnie wyższe kredyty. Co ma tutaj, co, co jest podłożem tej sytuacji? Na pewno wybuch wojny na Ukrainie, szybko rosnąca inflacja, stopy procentowe, wymagania K N F, o których mówiłem wcześniej, czyli pięcioprocentowy bufor, znaczne obniżenie możliwości finansowania zakupów kredyto-, kredyto-, kredytem, które właśnie przekładają się na obraz dzisiejszy, na dzisiejszym rynku nieruchomości. I co tutaj mamy jeszcze w danych? W przypadku stolicy średnia kwota zaciągniętego kredytu wynosi trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące złotych i jest niższa o osiemdziesiąt osiem tysięcy od wyniku sprzed roku. Czyli rok do roku mamy tutaj niższą kwotę realnego zaciągniętego kredytu. Prawie połowa, bo aż czterdzieści osiem procent nabywców mieszkań na rynku wtórnym dokonuje transakcji w celach inwestycyjnych. Jeszcze jakiś czas temu połowa w ogóle transakcji była robiona za gotówkę, połowa za kredyt. Teraz nie dość, że transakcje są robione też w dużej mierze za gotówkę, to prawie połowa w tym momencie jest kupowana w celach inwestycyjnych. Zapaść na rynku kredytów sprawia, że wynajem mieszkania to jedyna droga do zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych wśród grupy osób, która jeszcze niedawno właśnie kupowała mieszkanie, czyli znowu się potwierdza to, co wspominałem, że osoby, które chciały te, w tym okresie kupić sobie swoje na przykład pierwsze czy w ogóle mieszkanie na kredyt, żeby w nim zamieszkać, nie jest ich stać na taką nieruchomość, w związku z tym przenoszą się na wynajem. Więc zobaczcie, że mamy tutaj taki wyciszony, zamrożony popyt na te nieruchomości, więc jak tylko prawdopodobnie będą te osoby mogły zaciągnąć kredyt, no to uruchomią się na rynku nieruchomości i zaczną po prostu szukać, czyli znowu popyt się zwiększy.
Wraz z ograniczeniem w dostępie do kredytów szczególnym powodzeniem w ostatnich miesiącach cieszą się mieszkania o niższym standardzie, z niższej półki cenowej, no czyli nie dość, że kredyty są trudniejsze, to najem też poszedł do góry, więc stawia to w trudnej sytuacji osoby, które chciały takie pierwsze mieszkanie zakupić sobie na własność, na własne cele mieszkaniowe, nie stać na to, przeniosły się na rynek na wynajem, gdzie również są notowane podwyżki, czyli no niestety są w trudnej sytuacji, ale z drugiej strony przez to, że cieszą się takie gorsze, tańsze nieruchomości większym popytem, to właśnie ma to też wpływ na kształtowanie się średnich cen, czyli weźmy pod uwagę, że te statystyki mogą być troszkę przez to też w pewien sposób zaburzone. I dane rynkowe wskazują, że mamy do czynienia ze zmniejszeniem o połowę wypłaconych kredytów hipotecznych. W całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku wypłaconych kredytów było czterdzieści pięć miliardów wobec prawie osiemdziesięciu siedmiu miliardów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Czyli rok do roku dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy spadek wypłaconych kredytów o prawie połowę. Tak wygląda obraz rynku kredytowego i nieruchomościowego na ten moment w Polsce. A jak z kolei właśnie wygląda sytuacja kredytowa i kredytobiorców w Polsce? Też ciekawy artykuł i ciekawe dane, które można sobie zerknąć. Kredytobiorcy zaczynają się uginać pod ciężarem rat. Jakie są, nie, jakie są te niepokojące dane? Wskaźnik spłacalności kredytów mieszkaniowych pogorszył się, czyli wzrósł z pół, z pół procenta do jednego procenta, czyli praktycznie o drugie tyle nam wzrósł ten wskaźnik. Dalej jest to stosunkowo niski poziom, no bo jest to po prostu jeden procent. osiem lat temu wynosił jeden przecinek osiem procent, czyli był prawie dwa razy wyższy, no ale jednak ten wzrost nastąpił dwukrotny w ostatnim czasie. I jest to najwyższy właśnie odczyt w ciągu praktycznie ostatniej dekady. I tutaj mamy artykuł w oparciu o dane z Biura Informacji Kredytowej, czyli B I K. I jest właśnie faktycznie informacja, że doszło do pogorszenia spłacalności hipotek. Jest coś takiego jak indeks jakości kredytów mieszkaniowych i na koniec dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego drugiego roku wyniósł właśnie jeden procent. I jest to zbieżny odczyt ze wskaźnikiem kredytów mieszkaniowych opóźnionych w spłacie powyżej dziewięćdziesięciu dni, czyli ktoś, kto zalega trzy miesiące ze spłatą, jest na osobnym wskaźniku wyliczany i ten wskaźnik wzrósł z dwa przecinek osiem procent do trzy przecinek trzy procent. Co jeszcze jest jako taka, takie podsumowanie i ciekawostka istotne, że statystyki wskazują, że klient, który spóźnia się ze spłatą raty o więcej niż dziewięćdziesiąt dni, rzadko kiedy wraca do regularnej obsługi długu. Dlatego jest to dobry wskaźnik pokazujący problemy z regulowaniem zobowiązań kredytowych. Z kolei os- osoby, które mają opóźnienie mniejsze niż trzydzieści dni, często wracają do terminowych spłat, bo u nich brak wpłaty to efekt między innymi problemów z przelewem, przegapieniem terminu, a nie skutek istotnego pogorszenia sytuacji. I chciałem Wam tutaj jeszcze pokazać jeden z wykresów. O właśnie. Zobaczcie tutaj obrazowo, jak się kształtowała sytuacja od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do praktycznie stycznia obecnego roku, czyli na przestrzeni trzech lat. Na górze fioletową kreską jest zaznaczone Opóźnienie osób o ponad dziewięćdziesiąt dni, a pod spodem opóźnienie osób do trzydziestu dni jest zaznaczone niebieską kreską, czyli widać, że wzrosło właśnie nam tutaj, wzrosła nam niespłacalność kredytów u osób, które spóźniają się powyżej trzech miesięcy z takimi kredytami. No i kolejny artykuł, taki powiedzmy troszeczkę z jednej strony rozluźniający, z drugiej strony pokazujący też obraz i statystyki, jak to wygląda w Polsce. sześćdziesięciodwulatka rekordzistką tyle co ona za czynsz w Polsce nie zalega nikt. Jakie to rekordy i skąd się w ogóle wzięły? Są tutaj dane z grudnia, które figurują w rejestrze dłużników B I G Info Monitor, czyli nie B I G, ale B I G przez G. Wspomniane zaległości przekroczyły kwotę stu osiemdziesięciu trzech milionów złotych. Zaległości za czynsz, tutaj mówimy nie za kredyty. Można odczytać, iż przeciętny polski dłużnik, uśredniając, posiada blisko dwadzieścia cztery tysiące zobowiązań z tytułu niepłacenia za czynsz. Do rekordzistów należy sześćdziesięciodwulatka z Mazowsza. No i kwota, którą zalega, to prawie jeden przecinek osiem miliona złotych. Prawie dwa miliony zalega sześćdziesięciodwulatka z Mazowsza. Na drugim miejscu pracuje się tam inna osoba, ale w sumie może nie będziemy tworzyć rankingu. A jeszcze ciekawe, jak wynika z danych B I G Info Monitor, to kobiety częściej zalegają z opłatami. Z badań widać również, że osoby w wieku między pięćdziesiątym piątym a sześćdziesiątym czwartym rokiem życia najczęściej nie radzą sobie z regulowaniem zobowiązań, z tym, że niestety nie udało mi się tutaj wyczytać z artykułu, co mają, co autor ma na myśli, mówiąc słowo czynsz, no bo czy mówimy o czynszu, czyli powiedzmy tym klasycznym odstępnym w umowach najmu, czy my mówimy o tak popularnie zwanym czynszu, czyli opłatach administracyjnych, opłatach eksploatacyjnych do spółdzielni lub do wspólnoty. Tutaj nie mam tej informacji, no ale tak czy inaczej prawie dwa miliony zaległości, no to faktycznie rekordy można bić. Zapraszam przy okazji Was również na najbliższy mój webinar, który odbędzie się za niecały miesiąc, za trzy tygodnie de facto, pierwszego marca o godzinie dziewiętnastej. Porozmawiamy sobie właśnie o tym, co nas czeka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w nieruchomościach. Przedstawię Wam swoje informacje, prognozy, statystyki, o, o tym, co myślę, jakie czynniki tutaj mają wpływ na zmiany rzeczywiście w popycie, w podaży, moje przewidywania, więc jeżeli jesteście zainteresowani i macie też swoje pomysły, swoje przemyślenia, to jak najbardziej zapraszam do podzielenia się, możemy zrobić wewnętrzną taką debatę, dyskusję, więc zapraszam do zapisania się na ten webinar. Będziemy troszeczkę też wróżyć z kuli, jakby nie patrzeć, ale z tego wróżenia może coś ciekawego nam wspólnie wyjdzie. A osoby z Rzeszowa i okolic również zapraszam na bardzo fajne wydarzenie. Debata mieszkaniczników przy okrągłym stole na spotkanie mieszkanicznika już dwudziestego ósmego lutego we wtorek siedemnasta czterdzieści pięć, Hotel Prezydencki. Porozmawiamy sobie wspólnie o aktualnej sytuacji i prognozach na rynku nieruchomości, żeby wyciągnąć też razem wnioski i przemyślenia każdego obserwującego tutaj dookoła i i uczestnika tego rynku nieruchomościowego.
I na koniec standardowo patodeweloperka, co dla Was dzisiaj znalazłem. Ciekawą ofertę mieszkania na wynajem. Tak naprawdę nie wiem, czy jest jeszcze łazienka, ale można powiedzieć, no kawalerka jest. Czyli mamy łoże małżeńskie, dwuosobowe, porządne, z ręczniczkami zwiniętymi, czyli homestagingu ktoś liznął w niemałej mierze, obrazy na ścianie. No i aneks kuchenny, zobaczcie, tutaj w rogu mamy zlew wspaniały, też jest blat roboczy, więc można sobie zamieszkać i taki pokój dla siebie wynająć. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszą prasówkę. Dziękuję Wam za uczestnictwo, życzę udanego tygodnia i do zobaczenia na kolejnych prasówkach i na kolejnych moich materiałach wideo. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby być na bieżąco z informacjami ze świata nieruchomości. Trzymajcie się!